Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik, a dzisiaj zaczynamy tutaj od takiego miejsca z moimi pszczółkami murarkami. Chciałam Wam pokazać, jak one się teraz pięknie wybudziły, jak ich jest bardzo dużo. Teraz nawet się zastanawiam, że chyba tych tyczek mam za mało. Podejdziemy sobie bliżej. One są bardzo bezpieczne. One nie żądlą, tak jak normalne pszczoły. Nie musimy się niczym obawiać. One są naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i przede wszystkim są pożyteczne. Są naszymi wspaniałymi zapylaczami. Zobaczcie, jak one pracują. Jak one pracują. Jest ich masa. Nie chcę ich tutaj tak straszyć, rozpraszać, niech sobie tutaj pracują. Ale <laughs> bardzo się cieszę, bo się już, powiem Wam, obawiałam, bo wybudziło się ich trochę i potem była przerwa, ale potem nastąpiło wielkie przebudzenie. Jest ich tutaj aż czarno. Ktoś jak się boi pszczół, no to na pewno jest dla niego to troszkę obawą, ale powiem Wam, ja jestem akurat uczulona na jad pszczeli, ale się ich nie boję. Naprawdę są wspaniałymi zapylaczami. Polecam Wam, kochani, do ogrodu. Ja dzisiaj właściwie przyszłam znowu popracować do ogrodu, bo jest piękna pogoda. I tutaj Wam jeszcze pokażę, co mi tutaj powschodziło i co mnie dzisiaj czeka do zrobienia. Wam pokażę moją skrzynię. Jakiś czas temu tutaj za szklarnią wysiewałam sobie rzodkiewkę, półtora rządku i tam jeszcze brukselkę taką czerwoną, ale tam widzę, że mi nic nie wzeszło, ale rzodkiewka fajnie wzeszła. Tutaj wysiewałam pietruszkę tą z taśmy, z tym hydrożelem i powiem Wam, nic mi nie wzeszła w ogrodzie. A na koniec filmiku pokażę Wam pietruszkę, którą również wysiewałam sobie w domu na parapecie. Jak teraz wygląda właśnie ta pietruszka, która była na taśmie z tym hydrożelem. Ale to na koniec filmiku. Tutaj jeszcze wysiewałam szpinak. Tu widzę, że mi coś przeszło, jakiś kot na pewno, bo mi tutaj koty chodzą <laughs> również. No i w tych skrzyniach nieraz narobią jakieś szkody. Szpinak fajnie wzeszedł. I tutaj mam jeszcze wysiany groszek. Groszek wygląda tak, był wysiewany 15 marca. Nie jest za duży, ale fajnie sobie rośnie.
Ja mam w szklarni groszki, groszki pachnące, które muszę przesadzić już do ogrodu, bo już są bardzo duże. Teraz ruszyły bardzo szybko. Cały czas stały w miejscu takie malutkie, ale teraz już są olbrzymie i chyba je nawet może dzisiaj, jak jeszcze zdążę, to przesadzę na rabatę kwiatową. A tutaj pięknie poziomki już kwitną, zobaczcie, ile mają kwiatuszków i też pięknie zaczęły właśnie nabierać kolorków i się tak powiększyły. No, super. Tutaj miałam wysianą pietruszkę i marchewkę. Chyba w styczniu to wysiewałam. Jak był taki czas letni, jeszcze taki bez śniegu. I niestety mi tutaj nic nie wzeszło. Z tą pietruszką to u mnie jest marnie. Jeszcze ani razu się nie doczekałam takiego fajnego zbioru pietruszki korzeniowej. Kochani, pogodę mamy piękną, więc powinniśmy jak najwięcej przebywać w ogrodzie. No i już robić coraz więcej. Ja dzisiaj stawiam sobie takie zadanie. Zobaczcie tutaj moją skrzynię, jak wygląda. Makabrycznie. To jest skrzynia, właściwie są dwie. Skrzynie podwyższone, w której tutaj miałam sałaty, jakieś tam jeszcze warzywa, ale nie o to chodzi. Zobaczcie, ile zielska. I praktycznie to są te chwasty, których ich nie umiem się pozbyć. To są kaczeńce. Jakiś czas temu, może nawet i 10 lat temu, były tutaj raz posadzone i one się tak rozrosły. Teraz tutaj zrobiłam ogród warzywny i niestety nie potrzebuję ich. One mi tu teraz przeszkadzają we wszystkim. Dzisiaj jest plan oczyścić te dwie tutaj skrzynie. Nie pójdę do domu, póki tego nie zrobię. Taki jest plan na dzisiejszy dzień. Niestety. Moja zmora to są właśnie te kaczeńce. Może ktoś powie, że są fajne, ale nie tam, gdzie chcemy i planujemy sobie posiać jakieś warzywa. Ja tutaj akurat chcę sobie przeznaczyć tą skrzynię na truskawki, więc muszę to wszystko wyplewić. A przy okazji tutaj troszkę tulipanów posadziłam, tutaj taki różowiutki, tam szafirki i tam takie ciemne. A tutaj moje szczypiorki, które cały czas zbieram, ale zobaczcie, już mają pączki, więc za niedługo się rozkwitną. To jest taki szczypior, który go sadziłam w tamtym roku, przezimował, no i fajnie odbił właśnie w tym roku. Tu mam jedną taką kępkę, tu mam drugą i ten również.
Już tutaj zawiązuję pączki. Tutaj por, który już mam tutaj długo, więc najwyższa pora go zebrać i tutaj przeznaczyć tą skrzynię na coś innego, no bo on już będzie bardzo duży. Możemy sobie nawet jednego... Wow! Może się uda. Oj, głęboko, nie będę targać, bo zostanie w środku ziemi. Więc potem sobie go łopatką wykopię. Tutaj z boku jeszcze oczywiście też jakieś chwasty rosną, trzeba to wszystko uporządkować. Tutaj jeszcze z boku robiłam sobie, powiem Wam, sadzonki. Pobierałam sobie z agrestu, który jest bardzo dobry. Miałam go w ogrodzie w innym miejscu. Zrobiłam sobie na zimę sadzoneczki, tu go posadziłam. No i zobaczcie, jak pięknie wypuszcza listki, więc przełożę sobie go do osobnych doniczek. No i będzie sobie rosnął. Tutaj sobie zrobiłam sadzonki hortensji bukietowej, ale na razie nie wypuściła ani jednego listka, więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Jeszcze tutaj na chwilkę zostawię. No i moja rabata kwiatowa. Tutaj już tulipanki coraz bardziej się otwierają. Zobaczcie, te są piękne. Takie różowiutkie, duże, ładne. No ale również i te są piękne. Wszystkie tulipany są bardzo ładne. Ten jest taki biało-różowy. Tutaj mam również różę pnącą, białą. Jestem ciekawa, czy ona puści, bo była przesadzona, ale już była taka bardzo duża. Przesadziłam sobie ją tutaj właśnie do tej pergoli. Zobaczymy, czy puści, czy nie. Jak nie, to będę musiała tutaj jakąś nową różę sobie posadzić. Tam ostnice poprzecinane. W oddali róż, również tulipany. A tutaj goździki brodate. Jestem ich bardzo ciekawa, jakie będą miały kolorki. Tutaj malwa. Malwa, powiem Wam, to jest malwa, którą wysiewałam z nasion w tamtym roku i to jest jej drugi sezon, tak choćby. Wtedy była taką małą sadzoneczką. Zobaczymy, czy w tym roku nam zakwitnie. Tutaj już się budzi monarda, czyli pysznogłówka. Bardzo dobra herbatka z niej jest. Tutaj jest porzeczka. Chyba czarna porzeczka, ale zobaczcie, już też ma zawiązane kwiaty. No i będziemy w tym roku zbierać owoce.
No i tam tulipanki, pełno pszczółek, murarek, szafirki, tam w oddali werbena patagońska, puszcza, super. No i jeszcze Wam pokażę jedną roślinkę. Nie wiem, co to są za kwiaty, może mi podpowiecie. Tam orliki pięknie puszczają. Tu śliczny tulipanik, ogrodowe goździki. Tutaj muszę zrobić porządek z oczkiem wodnym, wymienić wodę, całkowicie to wszystko wyczyścić. No i idziemy do tej roślinki, która nie wiem, co to jest. Na pewno to jest coś, co sadziłam w tamtym sezonie. Może poznacie, to możecie mi w komentarzu napisać. Zobaczcie, tak wygląda, tak kwitnie. Raczej to nie jest żaden, <laughs> żaden chwast. Na pewno to są kwiaty. Ale jak to się nazywa, co to jest? Oczywiście zjedzone liście przez ślimaki. Tyle jest tych ślimaków, powiem Wam, bardzo dużo, bardzo dużo. Czy to jest może wieczornik damski? Nie wiem. Też to wysiewałam właśnie. Sadziłam gdzieś tutaj w tym miejscu. Czy to jest może to? Może ktoś z Was ma taką roślinkę? To będzie wiedział, co to jest. A teraz jeszcze na szybciutko do szklarni. Pokażę Wam te groszki, jak wyglądają. Tutaj piękna kapusta czerwona, cebula, czosnek. Ale tutaj są groszki. Zobaczcie, jak wyglądają. No i już kwitną. Groszki cukrowe. To jest ten groszek sześciotygodniowy. I zobaczcie, jaki on jest. Nie będę go już przenosić do gruntu. Niech on tutaj zaowocuje, bo nie chcę go uszkodzić. Potem by się może nie przyjął już w ogrodzie. A tak tutaj sobie pozbieramy szybciutki groszek. Pięknie kwitnie. Tutaj obok groszek ambrozja i może ten przeniosę sobie, bo on jest o połowę niższy. No i tu Wam jeszcze pokażę groszki pachnące. Mam w kolorach niebieskich, różowych, czerwonych. One są tutaj. Już są tak dość sporych rozmiarów. Oczywiście zarosły już przez te groszki. Więc te, jak dzisiaj zdążę, powyciągam i przesadzę sobie na rabatę kwiatową, bo tam właśnie chcę, aby rosły. Tutaj moja rzodkiewka, cały czas ją wyciągam. Jest już, wow! Niektóra już jest naprawdę duża. Niektóre są jeszcze malutkie, ale niektóre już tutaj wyjedliśmy. Tutaj jest oregano, koperek, sałaty i pietruszki. Zobaczcie, jak ładnie pietruszka już się rozrosła. Pietruszka z rozsady. Już się robią takie fajne kępki.
Rzodkiewka, koperek i pięknie słoneczniki wzeszły. No i pozostałość to już Wam pokazywałam we wcześniejszym filmiku. No i zabieramy się za te najgorsze rzeczy w ogrodzie, których chyba żaden ogrodnik nie lubi. Plewienia, wyrywania chwastów. Mnie tutaj troszkę pracy czeka. Zobaczcie, jak to zarosło. Strasznie. Muszę to dzisiaj zrobić, nie ma wyjścia innego. Więc zabieram się, kochani, za plewienie, pozbycie się tych kaczeńców. Musimy się troszkę napracować, żeby później było ładnie. No i mamy porządeczek zrobiony, wszystko wyplewione. Powiem Wam, aż zrobiło się ciemno. No, ciemno, ciemno, ale zrobiony plan na dzisiaj. Zostały tylko truskawki, szafirki, tulipany. Tam z przodu mam jeszcze żurawinę. Tutaj jest puściutko, u góry są szparagi. I tutaj jeszcze małe sadzonki orzecha laskowego. Jutro przychodzę i będę tutaj dosiewać sobie, przenosić właściwie sadzonki truskawek. Tutaj ta cała skrzynia zostanie przeznaczona na truskawki. No i oczywiście dalszy ciąg prac plewienia w ogrodzie. Kochani, życzę Wam miłego wieczoru. No i do zobaczenia do następnego filmiku.
No i tu Wam pokazuję jeszcze pietruszkę, którą również wysiewałam sobie z taśmy, z tym hydrożelem.
Pa, pa, pa.
I powiem Wam, jest bardzo fajna, bo zobaczcie, jak wzeszła. Super. Rośnie na parapecie w domu. Tutaj mam w jednym pojemniczku, tutaj mam w drugim i tutaj również. I one były wysiewane 23 marca. Bardzo szybko skiełkowała pietruszka w domu na parapecie, ale oczywiście cały czas pilnowałam, żeby ją zraszać i podlewać. No i wykiełkowała. To są właśnie z tej taśmy. Zaraz Wam pokażę, jak ta taśma wygląda. Taśma z hydrożelem. Już momencik. Tak wygląda. Z jednej strony są nasionka, a z drugiej są ten hydrożel jest. No i fajnie nam wzeszła. I tutaj, i tutaj. Tutaj dla porównania wysiałam pietruszkę normalnie z nasion. No i słabiutko wschodzi. Była to taka odmiana pietruszki. No coś tam wschodzi, ale dłużej.
No i jeszcze takiej dużej sadzoneczki nic nie mamy, a tutaj już mamy takie, zobaczcie. No i jak jeszcze troszkę podrosną, przeniosę je do ogrodu. Kochani, może to jest fajny pomysł na wysiew pietruszki, bo ja już wysiewałam chyba 3 razy i na jesień robiłam wysiew, i w styczniu, i później w marcu, i jeszcze nic mi nie wskiełkowało w ogrodzie. A może jest to właśnie fajny sposób podkiełkować sobie ją w domu, żeby ona tutaj wyrosła, a potem przenieść ją do ogrodu. Nie wiem, ja pierwszy raz robię taki eksperyment z pietruszką. Zobaczymy, czy się uda w tym roku.